Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak jeden wybór może zmienić całe Wasze życie. Skąd taka teza na samym początku? A to stąd, że opowiem Wam trochę o rywalkach autorstwa Kiery Cass. Historia opowiada o 16-letniej Ameryce Singer, która mieszka w królestwie Ilei, które zostało założone po czwartej wojnie światowej na terytorium Stanów Zjednoczonych. W królestwie istnieje system kastowy. Mamy rodzinę królewską jako jedynkę, celebrytów jako dwójkę, rzemieślników, artystów i tak dalej, i tak dalej, aż do ósemki. Książę Maxon ze względu na swoją pełnoletność postanawia urządzić tak zwane eliminacje, tak jak zawczasu jego ojciec, żeby znaleźć partnerkę życia. Żeby się dostać do eliminacji, należy wysłać zgłoszenie. Ameryka na początku nie chciała zgłosić się do eliminacji, ponieważ była zakochana w Aspenie. Aspen pochodził z szóstej kasty, czyli niższą niż Ameryka, ponieważ ona pochodziła z piątki. Ze względu na to, że Aspen w pewnym sensie wymusił na niej zgłoszenie do eliminacji, Ameryka dostaje się do pałacu. I dochodzi tutaj do różnych komplikacji, między innymi do pierwszego spotkania z Maxonem, w którym przykopała mu w przyrodzenie. Ameryka razem z 35 innymi dziewczynami stara się zajść jak najwyżej. Uczy się, jak być damą. Mają zapewnione i wyżywienie, i naukę. Jest to też w pewnym sensie takie reality show puszczane na terenie Ilei. Ameryka nie jest taką typową dziewczynką, która naprawdę chce koronę. Jest buntowniczką, ma swoje własne zdanie, stara się do tego zdania przekonać też innych. Sama książka jest pisana w pierwszej osobie, więc można to uznać jako swego rodzaju pamiętnik przygód Ameryki. Jest to też bardzo lekka lektura. Jest to też typowy romans w futurystycznym świecie, bo na powrót powróciła monarchia w różnych częściach świata. Jest to naprawdę bardzo przyjemna lektura, miło się przy niej spędza czas. Ja ją oceniam na 7 gwiazdek. Może dlatego, że jest to jedyny romans, jaki w życiu czytałam, taki stricte romans, bo nie przepadam za tym gatunkiem. Lubię, jeżeli jest jakaś akcja i romans jest drugoplanowym wątkiem.
Ale ta seria naprawdę mi się podobała. Polecam każdej dziewczynce przeczytać to i zastanowić się, czy naprawdę warto starać się o księcia z baśni, czy po prostu iść za głosem serca. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na subskrypcję kanału, kliknięcie dzwoneczka. Możecie dać łapki w górę, byłoby mi naprawdę miło. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!